Cześć kochani, witam Was w nowym filmie na moim kanale. Nagrywam tego vloga w sumie spontanicznie, bo nie miałam go w planach, a myślę, że dzisiaj będzie ciekawy dzień. Jak możecie zobaczyć, ja dopiero wstałam, jest godzina dziesiąta dwadzieścia. Czy się wyspałam? Trochę. Chociaż około ósmej strasznie sąsiadów pies szczekał i się przebudziłam, ale potem udało mi się zasnąć. Czemu dzisiaj będzie ciekawy dzień i myślę, że ciekawy film? Ponieważ idę do fryzjera. Zmieniam fryzurę. Ale nie będę Wam zdradzać jaką. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną do końca i zobaczycie efekt. Zaczynamy tego, ten film. Zapraszam Was do oglądania.
Często pytacie mnie, czego używam do mycia twarzy, więc ja używam tych pianek z Faceboom. Tutaj mam jakąś nowość. Pianka do mycia twarzy, każdy rodzaj cery, cera odwodniona, szara, pozbawiona blasku. Ja daję tego zawsze jakieś dwie pompeczki, bo mamy tu pompkę i myję taką ilością e, twarz.
You said never let me go. You said never let me go. You said never let me go.
I tak, kochani, od tygodnia piję wodę z cytryną przed śniadaniem. Zazwyczaj to robię, wyciskam sok z jednej cytryny, mam tu taką wyciskarkę, ona jest chyba z Ikei. I szybko wyciskam sobie z niej sok. Jeśli coś mi pozostanie, nie wyciśnie się, to wyci- to wyciskam ręcznie. Fajnie działa to na odkwaszenie naszego organizmu. I tak wyciskam dalej. Druga połówka, jeśli coś zostało, to do szklanki. I wyciśnięty sok wlewamy. Nic skomplikowanego. Bierzemy wodę niegazowaną Wlewamy i taką całą szklankę wody z cytryną piję przed śniadaniem.
Dobrze, kochani, jak możecie zauważyć, ja już jestem wyszykowana, pomalowana, delikatny chyba makijaż. Mam jeszcze chwilkę czasu, więc oglądam sobie jakieś tam filmiki na YouTubie. Dosłownie mam pół godziny do autobusu. Może sobie jeszcze mieszkanie ogarnę albo coś, więc e, tak. E, nagram coś jeszcze, jak będę szła pewnie na autobus i widzimy się w salonie fryzjerskim. No i oczywiście, bo bardzo jestem ciekawa, jak będę wyglądać. Dawno chciałam to zrobić, ale nie byłam pewna, a teraz jestem tego pewna i chcę to zrobić. Czas na zmiany, kochani. Nowy początek w moim życiu. Będzie zmiana. A! Dobrze, kochani, jak możecie zauważyć, właśnie ubieram buty, ponieważ wychodzę na autobus, który muszę jechać na dworzec i dworcem na e, S K M-ką do Sopotu, ponieważ jadę do Sopotu do tego fryzjera. Także tak. Moja stylówka prezentuje się tak. I lecimy. Dobrze, kochani, ja już właśnie przyjechałam do Sopotu i znajduję się pod salonem fryzjerskim Golden Moth. Znajduję się przy głównej ulicy w Sopocie, ale ja nie chodzę głośno. Stety lub niestety jestem zawsze przed czasem. dwadzieścia minut mam w zapasie, więc sobie chwilkę poczekam i będę szła, bo to, to o, tutaj, jak możecie zauważyć. Jestem bardzo ciekawa efektu. Dobra, kochani, jestem po fryzjerze, jestem tutaj, zaraz wam się pokażę. E, powiem wam, że różnica jest diametral, diametralna, wielka, e, ale jestem z niej zadowolona. Wiadomo, że pierwszy raz, e, jak zobaczyłam, byłam w szoku, ale podoba mi się. Dobra, pokazuję się wam za trzy, dwa, jeden. Czy wy to widzicie? Mam ciemne włosy. Ale podoba mi się to, potrzebowałam zmiany, potrzebowałam sobie coś zmienić i stwierdziłam, że zmienię. Pokażę wam jeszcze tyłem. Pani mi lekko je pofalowała. Jestem z nich mega, mega zadowolona. Podoba mi się sobie. Serio. Jeśli jesteście z Gdańska lub w ogóle z Trójmiasta, polecam wam e, Gold Moth, chyba tak się czyta, Sopot.
Piękny salon w kolorach złota, granatu, czerni. No po prostu bajka. Pani przesympatyczna, no cała obsługa, nawet można się prosecco napić, e, ale ja piłam wodę. Serio, polecam mega ten salon. E, pewnie będziecie ciekawi, jak ja tam w ogóle trafiłam. Otóż salon napisał do mnie, czy nie chciałabym skorzystać z ich ofert. Nie, nie jest to e, sponsorowane. E, płaciłam za to własnymi pieniędzmi, e, tylko skorzystałam z zaproszenia. Jestem mega zadowolona, więc jesteście z Gdańska, z Sopotu lub Gdyni, zapraszam. To jest przy ulicy Alei Niepodległości dziewięćset czterdzieści. Jeśli jedziecie S K M-ką, wysiadacie na Sopot Kamienny Potok i już od razu jak wyjdziecie z peronu, to od razu idzie się w lewą stronę i jest to przy tam e, chyba salon aut jest, Lidl od razu i się wchodzi. Ja jestem mega, mega, mega zadowolona. Jestem ciekawa, jak zareagują na to moi bliscy, bo jeszcze nikt mnie nie widział, nawet na Insta nie dałam znać, jesteście pierwszymi, którzy to widzą. No po prostu wow, wow i wow. <laughs> Dobrze, kochani, mam nadzieję, że film się taki wam spodoba z mojej metamorfozy. A, tak się cieszę, że nie mogę ubrać słów. Dobrze, kochani, dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Tak jak mówiłam na moim Instagramie, regularność filmów będzie dopiero od pierwszego lipca, ponieważ zaczynam teraz egzaminy, potem mam sesję egzaminacyjną i po prostu nie mam jak poświęcić na YouTube'a więcej czasu, ale w wakacje na pewno będzie dużo fajnych filmów, może z różnymi osobami. Także tak. A! Będzie jeszcze jeden vlog przed wakacjami. Planuję nagrać e, vloga z High League'a trzy, e, więc e, tak. Dobrze, kochani, trochę się tu na koniec rozgadałam, ale dziękuję wam bardzo za oglądanie. Zostawcie kciuki w górę, komentarz, dzwoneczek oraz subskrypcję. Zapraszam na mojego Instagrama, który gdzieś tutaj wam się pojawi. A i podam wam Instagrama tego salonu, u którego byłam. Dziękuję. Pa!